Nie wiem, czy wiecie, ale w Australii jakieś 20 parę lat temu przebywał pan Adam Michnik i tam na spotkaniu, no Szechter, bardzo dobrze, wróćmy do prawdziwych nazwisk. Pan obecnie Michnik spotkał się z dziennikarzami. Jeden z dociekliwych dziennikarzy zapytał go wprost: proszę pana, a co będzie, jak Polacy się dowiedzą prawdy o was, że wy rozkradliście Polskę? Wy, czyli Żydzi. To w ramach tej transformacji ustrojowej. No wiadomo, Polacy teraz po śmietnikach chodzą. Wyobraźcie sobie, co odpowiedział? Że jesteśmy w stanie uruchomić wtedy w ciągu 2 miesięcy, tak precyzyjnie podał datę, w ciągu 2 miesięcy uruchomimy Ukraińców na Polaków. Napuścimy ich. Kochani, może mnie Adaś Michnik podać czy Szechter do sądu, ale wtedy się znajdą świadkowie z Australii, którzy o tym mówili. Między innymi ja to wiem od Zygmunta Wrzodaka. Wyobraźcie sobie, że to się na naszych oczach dzisiaj realizuje. Oni ściągnęli sobie posiłki i to tych wyszkolonych w banderyzmie, w ideologii banderyzmu. Oczywiście Bandera to nie był jeden tylko, to był tylko sztandar. Poza nimi byli inni, Bulby, nie Bulby i wszyscy inni, te między innymi Eneje. Dla mnie jest przerażające, że młodzież się bawi przy zespole muzycznym, który za bohatera swojego i jako nazwę swojego zespołu wziął pseudonim bandyty zbrodniarza Eneja, pułkownika.